Żeby on się tu złożył i otworzył, nie? Bo to troszkę inaczej było zbudowane w tych 12-cylindrowych.
Dzień dobry panowie, co tutaj się dzieje?
Robi się. <laughs>
Jaki jest plan?
Zapalić nie udało się i nie będzie zapalone.
Okej.
Dlatego, że paliwa nie podaje, a nie będziemy rozbierać tutaj nic, żeby...
Aha.
Chodziło właśnie o pokręcenie silnikiem, żeby się po prostu ustawił w innym miejscu. A na przyszłość trzeba będzie coś wymyślić, żeby popompować paliwo i tyle, no.
To dzień dobry. Dziś w Muzeum Motoryzacji Czarnohucka 10 odwiedził nas pan Krystian, który jest właścicielem tego eksponatu Jaguar E-Type. Panie Krystianie, jak się zaczęła historia z tym samochodem? Kiedy go pan kupił?
No, historia była ciekawa. Był to pojazd, który mi się zawsze podobał, tylko ogólnie był niedostępny, nie? Trzeba było znaleźć taki czas i taki model, który był po prostu, była możliwość zakupu. No więc zdarzyło się coś takiego w 2010 roku. Pokazał się na eBayu w Stanach Zjednoczonych. No i krok po kroku dokonałem zakupu, przywieźli i zacząłem remont.
Czyli co? Kompleksowy remont od początku do końca, wszystko?
Kompleksowy do każdej śrubeczki.
Do każdej śrubki.
Samochód był rozebrany do śrubki.
Niesamowite.
Piaskowana budowa, naprawa blacharki, silnik, skrzynia. No, każdy element był tak rozebrany, że w ogóle starałem się zrobić tak, żeby było maksymalnie oryginalnych części. Czyli jak jakaś rzecz się da uratować, to ją odrdzewiałem, czyściłem, poprawiałem gwinty nawet w śrubkach, żeby zastosować to tak, że on ma, nie wiem, nie chcę liczyć w procentach, ale jakieś 99,9% oryginalnych części. Pomijając tapicerkę, nie, lakier.
Ile czasu panu zajęła ta restauracja pojazdu?
To znaczy ja go robiłem sam u siebie w domu i to tak 10 lat. Ale z tym, że sama praca nie trwała 10 lat, bo blokowali mnie tacy podwykonawcy jak lakiernik, który 3 lata trzymał <laughs> samochód do malowania, tapicer, 3 lata tapicerki.
10 lat.
No ale to w międzyczasie coś się robiło, to nie było tak, że to auto stało i czekało na to. Także jeżeli bym policzył taki konkretny czas mojej roboty, to z 6 lat to.
6 lat.
No.
To ile pan kilometrów przejechał tym samochodem po...
Ojej, z garażu <laughs> nie jechałem nim.
Nie.
Z garażu na lawetę i do was.
Więc to jest ciekawostka, właśnie egzemplarz prosto po restauracji trafił do naszego muzeum w ubiegłym roku.
No, o własnych siłach wyjechał, o własnych siłach wyjechał, najechał na lawetę i wjechał tu.
Z tego powodu dzisiaj właśnie troszeczkę musieliśmy rozruszać ten samochód. No i teraz będziemy tutaj na nowo go ustawiać. Światła też ustawimy na nowo, ale może jeszcze zajrzyjmy pod maskę, bo to ciekawa konstrukcja.
No, on jest tak odrestaurowany, ja już zapomniałem.
Tutaj.
Nacisk pan?
Tak, sekundkę. O, teraz.
I cóż my tu mamy w środku?
Znaczy to jest silnik 4.2, sześciocylindrowy, szeregowy, wolno ssący, dwa gaźniki. Co tu jeszcze można powiedzieć? No i resztę instalacji z klimatyzacją. Tam jest pompa klimatyzacji. No i tyle. Silnik oczywiście po remoncie. Wprawdzie tłoki i cylindry nie były zmieniane, tylko honowane, bo zużycia nie było dużego. Jeden jest tam cylinder przerabiany, znaczy tulejowany, bo jak przyjechał samochód, to chyba się tam woda dostała i po pierścieniu taka wżera powstała, no i musiałem tulejować jeden cylinder. Nie wiem teraz, który to jest.
Z jakim przebiegiem?
A pozostałe...
Z jakim przebiegiem go pan kupił?
Znaczy on ma mile, nie? To tam było 75 tysięcy mil.
Okej.
To takie coś było. No jeżeli można powiedzieć, to był kompletny. To mnie interesowało, żeby kupić samochód kompletny, żeby się nie domyślać, co tam brakuje, co trzeba przerobić. Mógł być uszkodzony, mógł być jakiś tam zardzewiały i taki, ale kompletny, żebym wiedział, gdzie co przyłożyć, nie? No ale się okazało po tym wyczyszczeniu, że samochód był w bardzo dobrym stanie. Jedyne takie słabe miejsca to miał tam podłoga przy kierowcy i w bagażniku dziury.
To jeszcze zajrzyjmy do wnętrza tego samochodu.
Jaką moc ma silnik?
260 koni.
To śmiało, proszę wsiąść do tego swojego pięknego samochodu.
Tak? Będę wyglądał reprezentacyjnie. Na razie pusty, nie? A teraz noga. <laughs> No tak to wygląda. Wszystko działa, wszystko chodzi, wszystko oryginalne. Zegar był zepsuty, oryginalny. Dokupiłem inny z Jaguara. Tu był z czarną tarczą. Ale wydaje mi się, że ten tu lepiej pasuje z tą jasną tarczą. No, co tu jeszcze można powiedzieć? No, uzupełniłem go w pasy bezpieczeństwa.
Czyli w oryginale nie był wyposażony w pasy.
Nie, nie. W oryginale nie było pasów. Doposażyłem go w te pasy z firmy Kangol oryginalne.
No i ta nietypowa tylna klapa.
No, bo to jest samochód, to jest tak zwany 2+2. E-Type typ 2, 2+2, czyli czteroosobowy można powiedzieć, nie? O. Normalnie się podnosi, to jest blokada. No i siedzenie można zmieniać. Powiększać, zmniejszać. Jest taka sztuczka. O, nie w tą stronę. Bagażnik większy.
Trochę jak w Tarpanie, też można było wysuwać tylną kanapę.
<laughs> No w dużych autach tak jest. Kombi mają prawie wszystkie tak, tylko że się inaczej rozkłada.
No. Tu jest koło zapasowe. Jest taki ten zaczep. O. Zbiornik, koło zapasowe. Tyle miejsca.
68 rok, panie Krystianie, tak?
69.
69 rok. Te samochody w tej wersji?
To jest jeden z pierwszych. On ma 80 numer fabryczny, jeżeli chodzi o typ 2.
O!
To były początki. Źle wkładam. Tu trzeba wsunąć.
Ja panu pomogę.
Teraz. No właśnie. Jak pasowało, to pasowało. O, teraz. No i tak przywiozłem. Znaczy nie przywiozłem, przywieźli, zrobiłem i stoi.
To nad czym teraz pan pracuje?
Nad niczym.
Na razie nad niczym.
Czasu za mało. Już nie chcę się zabierać, bo jak policzę te 10 lat, to nie wiem, kto to skończy. No to się trzeba liczyć w tym czasie. Teraz to by się dało zrobić jakiś motocykl, bo to krótko, szybko i z malowaniem to sam dał rady, nie? Natomiast samochód już nie.
<laughs> Ale wspomniał, że ma pan jeszcze, wspomniał pan, że ma pan jeszcze
Mam Triumpha Spitfire'a z 80 roku.
Triumpha Spitfire. 80 rok.
Silnik 1500, kabriolet,
W kolorze?
czerwony, metalik, tapicerka biała, znaczy biała, kość słoniowa.
Pięknie. <laughs>
Także wygląda bardzo dobrze. <laughs>
Czyli na kolejny nasz zlot pojazdów zabytkowych przyjedzie pan. <laughs>
No przyjadę, tylko na razie stoi 2 lata, bo mam w Bytomiu garaż, ale to daleko, nie? To tam nie jeżdżę. A teraz go właśnie mam miejsce i go chcę przewieźć do mnie do garażu i wtedy jest dostępny od ręki, że tak powiem.
Rozumiem, że samochód w ogóle nie był przerejestrowany w Polsce, nie jest zarejestrowany.
Nie, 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 nie. Nie ma. Mam dokumenty, wszystkie opłaty, pierdoły, duperele, bo tak przyjechał przez Unię Europejską, to musiał, bo z Ameryki, nie? Także wszystko jest, dokumenty są, ale go nie rejestrowałem. Ja go robię 10 lat, a 10 lat wcześniej go kupiłem, o czym to rejestrować. A w takim stanie jak był, to by się nie nadawał do rejestracji. <clears throat> Nie był jeżdżący, był po prostu, no, taki sobie. <laughs> Ktoś szpachlował i malował, nie? Także na dachu były pęknięcia tej farby. Taka była siatka. No jak to w Ameryce, muszę powiedzieć, że w Ameryce to remontują szpachla, szpachla, szpachla. To u nas był taki kawał w kabarecie, ale to nieprawda. <laughs> Jak on przyjechał, to tam, gdzie było jakieś wgniecienie, jakieś uszkodzenie, to szpachla, szpachla, szpachla. <laughs> Po piaskowaniu wszystko wyszło. Wszystko.
Tu jedną stronę musiałem naciągać, nie? Tą blachę tu nad kolem, plus dorabiać tam, nie? Bo dorabiałem też blachy. Bo zrobiłem sobie koło angielskie i dorabiałem tu blachy z tej strony, bo wtedy nie były dostępne. Mówię, jak zacząłem samochód robić, to mało blach było w ogóle. A jak go już skończyłem, już stał, to patrzę, taki element, taki element. Się pokazały blachy do tych samochodów, te kawałki, elementy naprawcze, jakieś takie, no te typowe miejsca, które się gniją, za przeproszeniem. A tak nie było nic, trzeba było wszystko dorabiać. No. I tu, <laughs> nie wiem, czy mówić do tego, Amerykanie zastosowali trik.
Jaki?
No, dali tu szerszą oponę.
Okej.
Nie, węższą, przepraszam, węższą oponę dali tu, bo on był tutaj zdeformowany, ale ładnie wyszpachlowany. Wszystko, linia była super. Tylko patrzę, mówię, czemu jedna opona jest węższa? Jak zacząłem remontować, to zacząłem mierzyć to wszystko, nie? I patrzę, a ta jedna strona jest o 3 czy 4 centymetry spłaszczona. <laughs> Tylko tak wyprofilowana, tak cwano. Tu było w tym miejscu ten słupek, co tu jest, to było wciśnięte do środka, od tego miejsca tu tak troszkę było. Dopiero to rozpierałem, pchałem, no i tu klepałem i dorabiałem, żeby forma była. No. I jak się patrzyło na samochód z kołami wtedy, to wszystko się zgadzało, wszystkie odległości. Jak dali węższą o 2 centymetry oponę, to jak się tu przykładało metr, to wszystko się <laughs> zgadzało. Tacy cwani, no. <laughs> Tylko po piaskowaniu to wszystko wyszło, nie? Było dokładnie widać te elementy kombinowane. No ale mówię, szpachla, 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 to tam nie było żadnych problemów. <laughs> No a tak porobiłem, ponaciągałem, powymieniałem blachy i podrabiałem dużo blach, nie? Tu cała na przykład płyta bagażnikowa jest przeze mnie zrobiona nowa. No i tak. To nie było za dużo uszkodzeń jak na takie auto z tych lat, nie? Blacharskich znaczy się. Mechanicznie też, no jakby, właściwie jakby nie ten silnik zaniedbany trochę, bo ktoś chyba świecę mu wykręcił albo coś na deszczu stał, bo prawdopodobnie woda się dostała, bo takiej wżery by się nie zrobiło inaczej. Tak, ale to taka już ciekawostka. Nie, nie, nie. Patrzcie, ten kolektor.
No.
Kolor tego kolektora, nie? Ten cały blok był czarny, a kolektor czerwony.
Okej.
Farba, co ma wytrzymywać 1200 stopni, czerwona. To jest to, co wszystko tu jest pomalowane, nie? Pomalowałem tą farbą, jak zapaliłem i zaczął się przegrzewać, to ta farba się zrobiła czarna. <laughs> I tak zostało. <laughs> A miała być czerwona i wytrzymać 1200 stopni. <laughs> Ale nic nie robię, pięknie wygląda. Dobre jest, wygląda, jakby rzeczywiście miał być tak pomalowany. No też to jest nienapełnione oczywiście klimatyzacja, tylko olej jest w pompie, nie?
No powinno być wszystko szczelne, no ale jak to sprawdzić? No nie pompowałem tam nic do tego. Tylko patrzę.
Bo to było jako podtrzymanie, tak? Na zasadzie, żeby nie klapło.
Tak, tak. To jest takie, no bo chodzi o to, że to nie jest takie stabilne, nie?
Mhm, mhm.
Jak się coś tu robi, to ta maska jest taka troszkę, ona w równowadze jest jakby.
Tak, żeby głowy nie przycięło. Mhm, mhm.
A człowiek masę rzeczy tu musi robić, nie?
Tak.
Paluchy wsadzi.
Mhm.
I ja tu dorobię coś takiego i tu się blokowało w takim jednym miejscu, o tu.
No.
Teraz mam taką jeszcze jedną sugestię, bo wyście go postawili w ten sposób, nie?
Mhm.
On ma maskę otwartą, czyli tej urody z maski to tu niewiele widać.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli by stał w drugą stronę,
Mhm. Sekundkę.
spadło.
No, jest.
Jeżeli by stał w drugą stronę, to szłoby otworzyć bagażnik, nie? I byłyby widoczne gaźniki wtedy, nie tamte różne takie.
Bagażnik. Bagażnik na...
Na pokaz.
Inaczej, bagażnik nakręciliśmy na filmie i na filmie, który jest prezentowany przed każdą wystawą.
Mhm. A tu na tym ekranie, tak?
Nie, na filmie w tej sali kinowej. Zaraz panu zresztą pokażę.
Aha, aha.
Zaraz panu pokażę.
No. I wtedy on jakby, znaczy ludzie zwiedzający, nie? By widzieli go z tej strony, plus te gaźniki, takie błyszczące trochę. Nie wiem, okna zostawiłem otwarte, bo to można zamykać, nie?
Mhm, mhm.
Ale...
W sumie ma pan rację, może by tak zrobimy. Może go teraz odwrócimy, no.
No, bo wtedy tak, ta strona jest <laughs> ładniejsza, bo to tak trochę robi wrażenie.
Tak.
Ludzie patrzą, te gaźniki, te dysze, te jakieś tam kolektory, to wszystko.
Mhm, mhm.
A tu są takie gumisie, nie?
Okej. Mhm.
Troszkę, których niewiele kto rozumie, co to jest, nie? A gaźnik każdy pozna, nawet jak się na aucie nie zna. <laughs> No i myślę, że jakby z tamtej strony to tak można to tam można otworzyć i ludzie coś więcej widzą, no.
Okej, to spróbujemy go w takim razie teraz przestawimy. Będzie więcej, no.
Dobra, to co, wytniemy to już, bo tu już nic cudów nie będzie.
Przestawimy go na rolkach. Tak, to wyciągniemy.
Tu już cudów nie będzie, niestety, ale pokręcone, a to jest też istotne.
Sekundkę.
Tak. W tamtych latach się konstruowało samochody, że po prostu przedkładało się prawdopodobnie kształt, estetykę nad wygodę i użytkowość. Znaczy warunki użytkowania. Także klamka jest taka, że właściwie trzeba mieć paluszki takie delikatne, żeby tam w ogóle włożyć do środka. No kierownica oczywiście jest duża, jak to w tych starych samochodach, nie? Bo nie było, znaczy te samochody miały wspomaganie, ale ten model nie ma. I dlatego kierownice były bardzo duże, nie? Żeby była siła w rękach. No i ta kierownica jeszcze dodatkowo dla osób o pewnym wzroście ma możliwość takiej regulacji, nie?
Do przodu, do tyłu. Góra, dół oczywiście niedostępna, bo w tamtych latach nie było. Siedzenia są regulowane też przód, tył plus oparcia, nie? Czyli tu są oparcia tak regulowane. Można je położyć, nie? A tu są regulacje tył, przód, nie? O, tylko przód i tył. O, zaparło się, jak to... O, teraz. I teraz jest maksymalnie. O, tu są pasy ciekawe, oryginalne. To jest ciekawostka, to warto wiedzieć. Na magnesach. Tak, tu jest magnes. Klap i trzyma. No, oryginalny kangul. Oryginalne naklejki były, się zepsuły, to kupiłem. No wiadomo, że idzie też wszystko kupić. No. Bardzo sprawne w działaniu, szczerze trzeba powiedzieć. No nie wiadomo, jak się zachowały w razie wypadku, ale, no, ale tutaj w użytku tylko cyk i odskakuje. Pierwsze te modele miały wyłączniki takie, tak zwane kippschaltry. Cyk, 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 tak w samolotach. Bo to było wzorowane na samolotach. Tylko Ameryka zmieniła sobie przepisy, no żeby chyba ubić te Jaguary, żeby amerykańskie były preferowane i zakazała, wprowadziła przepisy, które nie pozwalały na takie wystające elementy w samochodach. Stąd jest parę rzeczy zmienionych w stosunku do modelu 1, nie? Światła tylne. Model 1 miał małe tutaj. Tylko według amerykańskich nowych przepisów były za małe, więc firma dopasowała się z takimi nieładnymi lampami, bo one są nieładne. I z przodu miały klosze gładkie i reflektory w głąb, nie? Też Amerykanie wymyślili, że słaby kąt widzenia i oni musieli zmienić i zrobili te wystające takie światła, nie? No i to też popsuło kształt, nie? Bo pierwsze Jaguary miały tu ładnie tak, to był jeden klosz taki, nie? I światło, no ale pozmieniali. No i te też dodali, bo też były takie małe kierunkowskazy tu. No popsuli ten kształt, no ale to na życzenie Amerykanów, bo Amerykanie chronili swój własny przemysł prawdopodobnie. Dlatego utrudniali, utrudniali, oni są mistrzami w tym. <laughs> Jak coś się dobrego dzieje, to oni przepisy wprowadzają swoje. I już jest utrudnienie. No i stąd wiele tu w środku też zmienili, nie? Dla bezpieczeństwa. Też te systemy pod maską tego oszczędzania paliwa, nie? Jak to w dzisiejszych czasach to mamy super eko. To nie jest nowy pomysł, nie? To nie jest nowy pomysł, bo już Amerykanie w tamtych latach to wprowadzili i to jest efektem tego jest to, ten podgrzewacz kolektora.
Tamte modele nie miały pierwsze, tylko te przepisy w zużyciu ekologii czy czegoś tam, to co kiedyś ludzie wymyślają, wprowadzili. Musiał Jaguar się dopasować z tymi silnikami, żeby jakość spalin była na poziomie norm amerykańskich i skonstruowali takie podgrzewacze. Tu jest taki skomplikowany układ kanałów wodnych, które podgrzewają kolektor ssący.
To był pierwszy samochód, który pan restaurował, czy jeszcze wcześniej?
Nie, nie, Triumph był pierwszy.
Triumph był pierwszy.
A wcześniej restaurowałem takie wojskowe. Kübelwagena, ale nie tego z 40.
Mhm.
lat, tylko tego późnego.
Okej.
Tego 181 VW. No i Mungę, Auto Union.
Okej.
Taki wojskowy gazik z lat koniec 50., 60.
Mhm.
na przełomie z silnikiem dwusuwowym z DKW, bo to Auto Union to DKW, z tym silnikiem trzycylindrowym, dwusuwem. No i napęd tam miał permanentny napęd na 4 koła, taki fikuśny samochodzik. Ale to nie była moja broszka i posprzedawałem to. Zdjęcia tylko zostały. Pojeździłem trochę dla przyjemności i tyle.
Okej. Dziękujemy serdecznie.
Nie miał pan ochoty pojeździć tym samochodem, jak on jeździ właśnie po...
Tym?
Mhm.
Nie bardzo. Bez rejestracji duże ryzyko.
Okej.
Nie chcę. Triumf też wdzięczny. Wyjechałem z garażu i to już był cud. Bo po remoncie nigdzie nie jeździł. Stał w garażu, oczywiście silnik zapalałem, tam te rzeczy, bo on przejechał ja nie wiem ile. W sumie może ten silnik pokręcił pół godziny, może godzinę. Ten silnik więcej nie kręcił, czyli można powiedzieć, że o dotarciu zapomnieć trzeba. To jeszcze musiał pojeździć, a pojeździć, nie? No i skrzynię sprawdziłem, bo to jest automat, nie? Czy te wszystkie biegi, czy to wszystko poukładane. No jeszcze widać, że trzeba regulacji zrobić. Gaźniki by trzeba regulować, bo na małych obrotach ciężko go utrzymać. Skrzynia biegów trochę pełza, czyli jeszcze trzeba zrobić regulację hamulców, żeby taśm, żeby nie ciągła do przodu. No i tam takie różne duperele, chyba kąt zapłonu też coś trzeba ustawić. No to było ustawiane tylko no, tak na przyrządy, o. A to nie jest takie dokładne. W praniu wychodzi dużo rzeczy.
Co dobre ucho i oko, to dobre ucho i oko.
Zgadza się, zgadza się. Gaźnik by trzeba tam poważnie regulować, bo z tymi wolnymi obrotami to jest ich problem, tych dwóch gaźników. Mam takie urządzenia, które badają podciśnienie w poszczególnych gaźnikach, że można ustawić, ile tam gaźników jest, to się ustawia, nie? Taki wakuometr. Przykłada się, ustawia się, jeden gaźnik się reguluje. O przepustnicę chodzi, nie? Żeby drugą, trzecią, dyszę. No ale tego nie zrobiłem.
Okej, dziękujemy w takim razie bardzo serdecznie za odwiedziny. Zapraszamy znowu, a Państwa również zapraszamy do Muzeum Motoryzacji Czarnohucka 10, gdzie możecie zobaczyć między innymi tego przepięknego Jaguara E-Type z 69 roku. Do zobaczenia.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję pięknie.